O, tu w praktyce jak wygląda zbieranie maślaków. Jeżeli trafiliście na ten filmik, to proszę Was, obejrzyjcie cały, ze względu na <laughs> bardzo fajne i ciekawe komentarze. No, nareszcie pojawiły się w naszych miejscach grzyby. Proszę, piękny borowik. Tu jeden. Tu jest drugi. Tu jest trzeci, ale dawno nas nie było. I już jest widać trochę starszy, chyba tu zostanie. A i tu bardzo ładne dwa borowiki pod jagodą kamczacką. Ostatnio rozgorzała dyskusja, czy grzyby wykręcać, wycinać, kręcić w lewo czy w prawo. Otóż leśnicy <clears throat> poinformowali, że to jest bez znaczenia, czy wykręcamy, wycinamy, w lewo, w prawo, do góry, w bok. Po prostu grzybnia jest głęboko w ziemi i nic jej się nie stanie. Tym bardziej, że stare grzyby, które zostają, też czasem zgniją i grzybnia nie ulega zniszczeniu. No to wyrywamy. Piękny borowik. I do koszyka. I drugi. O, tu już trochę nadgryziony, ale tylko korzeń. A więc kapelusz jest na pewno bardzo zdrowy. A tu niespodzianka. Borowik urósł prawie w szopie. Czy ktoś tu widzi z Was jakąś górkę? Na filmie może tak nie widać, ale ja coś tu widzę. I to jest zagadka. Zobaczymy, co tu będzie. No i jest piękny borowik. Ale takie sytuacje to są emocje i dlatego moje komentarze są <laughs> po wuju. No szkoda, że nie ma wilgoci, bo grzybów by było od zatrzęsienia. O, tutaj wam pokażę, jak się pięknie stoi, skryty, jak pod parasolem lub w namiocie. Super borowik. Jeszcze jeden borowik. Dziwna struktura, znaczy dziwna. No tak się ułożyło, bo było trochę deszczu, trochę ciepła.
Na suszenie coś tam się odkroi. Tutaj widać pękniętą ziemię, jakiś grzyb. Może to będzie borowik. Jak już widzę, że to jest borowik w piachu, upiaszczony. Proszę. No i są maślaki, które być może uratują sytuację, jak będą zdrowe. Jest niedziela, godzina 14:30. Jak pozbieramy, to jedziemy do dziadków i będzie sos. Maślaki maślakami, ale piękny borowik. O, ten jest naprawdę piękny i zdrowy. To już wiem na odległość. No, i tu jest borowik ukryty. Jednak jest sucho, bo te borowiki są twarde, kapelusze popękane, także wilgoci w naszym lesie jest mało. Następny borowik niewybarwiony, cienka nóżka. I tu też borowik. Taki sam. I następny borowik wyrośnięty. A tu obok kozak biały, też suchy, brak wilgoci. A tu wam pokażę dowód na to, że w lesie jest sucho, przynajmniej w mojej miejscowości. Widać tu kanie, można powiedzieć mini kania, sucha, ususzona wręcz. A następna kania, trochę w lepszym stanie, ale ją też biorę, bo grzybów jest jak na lekarstwo, także i ta będzie przygotowana do jedzenia. No i jeszcze jedna kania, resztki kani w fatalnym stanie, tą to już zostawię. Nie no, nie jest źle.
Kozak biały, zdrowy, generalnie sosu będzie na pluton wojska. Jest górka. Zaczynamy działanie jak saper. Ostrożnie. I dobrze, że ostrożnie, bo to nie jest grzyb jadalny, a więc na minę się nie wpierdzieliłem. Kania. Tu też coś się skrywa. Brązowego widać. Odkrywamy. Jest borowik. Mocno siedzi. O, tu jest więcej wilgoci. Piękny borowik. No naprawdę trzeba mieć dobre oczy, żeby tutaj znaleźć grzyba. No kto widzi? Może z tej strony. Może z tej strony. No na ekranie tak nie widać, ale jest górka, a to jest miejsce, że gdzie nikt nie chodzi, nie grzebie i wtedy takie grzyby jest łatwo znaleźć. Znaczy łatwo. <laughs> Łatwiej niż tam, gdzie jest zgrzebane. Uzbierana pełna łubianeczka. Z tego myślę, że zostanie połowę, ale jeszcze nie zakończyłem zbierania. Zostało mi jeszcze dwa sektory do przejścia. Na pewno coś ominąłem, bo robię szybko to, bo dziadek czeka na sos. O, tu jest górka i nic nie ma, to nie była górka. Tu jest coś zakopane. O. I tu jest przykład, jak można łatwo się pomylić, bo rośnie wśród borowików. To jest jakiś muchomor i z wierzchu wygląda jak prawdziwek. Dlaczego? Dlatego trzeba bardzo ostrożnie wkładać grzyby do koszyka, przejrzeć ich, przy czyszczeniu jeszcze raz dokładnie obejrzeć, bo można naprawdę sobie zaszkodzić. Ale widzę następnego borowika. Już nie jest przykryty, jest na wierzchu. Pięknie wybarwiony i zdrowizna po korzeniu. Chociaż to nie zawsze w praktyce tak bywa, bo korzeń twardy, a w środku próchno. Tu też widzę jakieś wzniesienie. Pomagam sobie kijkiem.
Ale to jest muchomor, prawdopodobnie. Jest malutki, dlatego go zostawiam. Jak będzie muchomor, to on tu zostanie na wieki, a jak urośnie i okaże się, że to borowik, no to trafi do koszyka. No i kręcę się w koło, kręcę. Pozbierałem kilka sztuk borowików, a jeden sobie stoi prawie na widoku. Także na grzyby wybieramy się na spokojnie. Co ja plotę? <clears throat> Zbierając grzyby trzeba chodzić pomału, uważnie, nie należy się śpieszyć. To jeszcze jeden jest. No nie spodziewałem się, że tyle nazbieram. Tym bardziej, że jak już wcześniej mówiłem, jest sucho w lesie. I po pierwszym przejściu na szybko moich miejsc nic nie widziałem. No i moje wprawne oko zobaczyło znowu. O, wywaliłem nawet od razu kijki. Te są bardzo piękne, młodziutkie borowiki. Borowik siatkowy. Chwila, chwila. Tu coś będzie większego. Super. O, przykrywając miejsce poprzedniego tego borowika, odkryłem następnego malutkiego. I takich na pewno w ściółce może być więcej, ale ja nigdy nie grzebię, bo później to jest źle zbierać, chodzić, nic nie widać. Liście stoją, nie widać żadnej górki, albo dużo górek, pod którymi nic nie ma. Tak to proszę. O, ja chodzę, szukam borowików, a żona w barwinku piękne maślaki. Pokażę. Pokaż tu do kamery. Korzonek. Widać, że zdrowy. I następny. No, dzisiejszy zbiór przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Proszę, maślaków już pół łubianki, na pewno będzie więcej. O, lepiej jest filmować niż zbierać. O, tu jest piękny maślak.
A teraz Wam pokażę, gdzie urosły tak piękne maślaki. To jest taka kępka zielonego barwinku. O, proszę. O, a tu nawet wisi hamak, <laughs> z którego praktycznie można te maślaki wybierać należąco. O, widzę, że w tym barwinku to nie tylko maślaki rosną. Coś tu się kryje. Borowik. Łubiankę mam pełną. Idę po następny koszyczek, jeżeli jeszcze jest. I idąc właśnie po nowy koszyk, od niechcenia sobie kijeczkiem góreczkę malutką odsunąłem i dwa borowiki do marynowania, ale ich jest mało, także pójdą do sosu. O, taka mała góreczka. Dajcie, wrzucę. Patrz. Jednak kijek jest dobry. Kijek w kosmosie. A za płotem chodzą grzybiarze, też szukają grzybów. Może coś znajdą. Tego jeszcze nie było. Grzyby zanim trafią na stół, na sos, to trochę się pobujają w hamaku. Niech i one mają <laughs> coś od życia. O, i mam następny fajny koszyk, trochę półokrągły. Trzeba uważać, bo się przewraca i grzyby będą się wysypywać. Zbliżam się, gdzie zostawiłem pełny kosz. O, tu mamy i z tego miejsca zaczynam szukać dalej. Szkoda, że jest sucho. Może jeszcze trochę popada. Noce są ciepłe i w dzień też jeszcze jest ciepło. To grzyby powinny jeszcze się pojawić. No i chodzę i chodzę, jest 5 minut. Nic nie znalazłem. Czyżby grzyby wystraszyły się nowego koszyka?
O, gdy ściółka nie jest zgrzebana, to można odróżnić górkę, pod którą mogą być grzyby, a tu jest górka po krecie. O, taki wężyk idzie. Na dowód, że jest sucho, jest tylko jeden muchomor czerwony, a w tym miejscu zawsze bywa ich dużo więcej. Niech sobie rośnie. No nareszcie koszyk nie będzie pusty. Jest piękny borowik. Proszę. Pięknie wygląda. Jeszcze sprawdzę tu, bo w tamtym roku w pelargonii, to dziwne, były dwa piękne borowiki. No nic tu nie widać. A więc nie ma w tym roku. Tu też nic nie ma. I pyk. Malutki borowik, ale go biorę, bo nie wiadomo kiedy przyjedziemy. To wtedy może być już niezdatny do jedzenia. O, tu następny. O, jeszcze jeden. Jeszcze coś tu jest. O, maślak. Tu coś jest. Piasek. Też borowik. A tu będzie czy nie będzie? Nie, nie ma nic. I tu mamy następnego. O, przechylony. Chyba go ktoś wcześniej przesunął. Jest górka.
Jest borowik. Zakrywamy, żeby później nas nie zmyliło, że coś jest, i do koszyka. O, a tak się wybrałem na grzyby. Mieliśmy tylko na trochę wpaść do lasu. Nie myślałem, że tyle nazbieramy. Ubranie odświętne. Praktycznie nie nadaje. No, można zbierać grzyby, ale po co niszczyć nowe ubranie? Ale jak mawiał pewien klasyk, ja się ciągle uczę. No i następny, już nie mówię, że górka, bo każdy widzi. Jestem pewny, że będzie borowik, jest. I tu jeden, tam dwa i w koszyku przybywa. O, jeszcze jeden jest. Mały jeden. Tu jest maciupi. To go przykryjemy. Niech czeka na swoją kolej. O, tu byłem i tego nie widziałem. Dopiero mój pomocnik mi podpowiedział, że tu jest grzyb. Pyk, pyk. Wziąłem tamtego, a tu kto widzi borowika? Widzicie, jak to trzeba uważnie się przyglądać? Wcale go nie widać. A teraz proszę, pyk, pyk, cudo. Pięknie wyglądają. O, tu widać grzybnię. To była górka, ją odkryłem, ale nie było grzyba. Tylko taki fajny żołądź. O, tak wygląda nieodpowiedni koszyk na grzyby. Chciałem go postawić, a on się wywrócił. A go stawiałem, bo widzę grzyby. O, nieostrożnie urwałem kapelusz, ale to nic.
Zbieramy to, co się wysypało i zbieramy to, co rośnie. Nie ma czasu, bo dziadek z babcią już czeka na grzyby, ziemniaki obrane, a ja jeszcze w lesie. My w lesie. Jeszcze musimy ich oczyścić tu na miejscu, żeby nie nosić niepotrzebnie. Gdzie? Jest czy nie ma? Jest. Za 2-3 dni powinny być też. No jest następny grzyb, ale koszyka już nie stawiam. Ktoś mnie tam nagrywa z boku. Gdzie tu był?
I tu jeszcze jeden.
Bardzo przyjemny dzień do zbierania grzybów. Nie wiem, czy słychać, ale ja słyszę gęsi, klargon czy klargon, zbierają się w klucz, a ja sobie zbieram grzybki.
Ludzie, jeszcze raz apeluję, nie grzebać w ściółce za grzybami, tylko delikatnie odchylić. O, proszę. Wyjmujemy grzyba i przyklepujemy. Jeżeli w tym miejscu znowu grzyb urośnie, to będzie go łatwiej znaleźć. Moi drodzy fani, to dla was jeszcze jeden grzybek. Drugi grzybek. Jeżeli ktoś nie był w lesie, to zapraszam. O, ale nie do mojego, tylko w swoje miejsca. Proszę. O, mamy piękne maślaki. Wygląda na to, że zdrowe. Czuję to pod ręką. O, tu malutki. A tutaj koszyk daleko. No to te rosły koło ławki idą na ławkę. Pod forsycją też coś jest. Maślak. O, tu jest duży, starszy grzyb. Zobaczymy, czy coś z niego będzie. Raczej zostawiamy go. Nie spodziewałem się grzybów, a grzyby nie spodziewały się nas. O, jest tu borowik. Piękny, ale widzę, że ktoś tu był i zgrzebał. Być może, że ptak lub wiewiórka, ale to nie wygląda dobrze. I teraz, żebym znalazł grzyba, jeżeli tu jest, no to musiałbym z powrotem to wszystko przegrzebać. Dlatego ludzie, nie grzebać w lesie.
O, piękny grzybek. No i znowu zgrzebane. Ludzie, ku, pi, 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 pi. Nie grzebać w lesie. Co to wy kury jesteście? No i proszę. Niezgrzebane. Widać ładnie ściółka odstaje. Może z drugiej strony pokażemy. O, pięknie skrywa się borowik. I dlatego ludzie, jeszcze raz mówię, nie grzebać w lesie w ściółce. Grzyby i tak można ładnie znaleźć. Można sobie grzybka wyjąć, przyłożyć płasko. I jak tu wyrośnie, będzie widać. Ściółka niezgrzebana i grzybek proszę, ładnie sobie rośnie i go widać. Nie z daleka, ale z bliska widać. Super. Nic nie widać teraz, płasko. Oto finał dzisiejszego grzybobrania. W tej chwili, a za chwilę właściwie zbierze się sztab organizacyjny w postaci jednej osoby plus jeden <laughs> pomocnik do czyszczenia grzybów. Oto finał dzisiejszego grzybobrania. Za chwilę zbierze się sztab organizacyjny w postaci jednej osoby, to znaczy mnie, <laughs> plus jeden pomocnik do czyszczenia grzybów.